Bajka o białym misiu i śnieżynce. Autorami jest grupa Badacze z Przedszkola Miejskiego numer dwa Mali Odkrywcy w Markach. W zimowym lesie pokrytym śniegiem mieszkał biały miś. Był bardzo przyjacielski i uwielbiał bawić się z leśnymi zwierzętami. Jego ulubionym zajęciem było wylegiwanie się w śniegu i lepienie bałwanów. Pewnego słonecznego dnia postanowił wybrać się na spacer. Ale pięknie dzisiaj, zawołał miś, rozglądając się dokoła. Może spotkam kogoś ciekawego. Podczas spaceru miś zauważył coś niezwykłego. Na gałęzi tańczyła mała, błyszcząca śnieżynka. Cześć, śnieżynko, zawołał miś. Co robisz? Cześć, biały misiu, odpowiedziała śnieżynka. Przynoszę zimową radość wszystkim w lesie. A ty co robisz? Spaceruję i podziwiam zimę, odparł miś. Może chciałabyś zbudować ze mną bałwana? To świetny pomysł, zawołała śnieżynka, wirując wokół misia. Uwielbiam lepić bałwany. Zaczęli zbierać śnieg. Śnieżynka unosiła się nad misiem, a on toczył wielkie kule. Wkrótce powstał piękny bałwan z marchewkowym nosem, węglowymi oczami, rękami z patyków i guzikami z kamyków. Wygląda fantastycznie, zawołał miś. Chciałbym, żeby mógł mówić. Wtedy śnieżynka zamrugała swoimi skrzydłami. Mogę mu dać życie, ale musisz mi obiecać, że będziesz go dobrze traktować. Obiecuję, odpowiedział miś z radością. Śnieżynka dmuchnęła na bałwana, a on nagle ożył. Cześć, przyjaciele, zawołał bałwan. Jak się nazywacie? Ja jestem biały miś, a to moja przyjaciółka Śnieżynka, odpowiedział miś. Cieszę się, że was poznałem, powiedział bałwan i zaczął tańczyć. Co będziemy robić? Zorganizujemy sobie zimowe zabawy, zaproponowała Śnieżynka. Tak zaczął się ich wspaniały, wspólny czas. Miś, Śnieżynka i bałwan zjeżdżali na sankach, robili aniołki w śniegu i tańczyli w blasku zimowego słońca. Wkrótce inne zwierzęta również dołączyły do zabawy. Nagle miś zauważył, że Śnieżynka zaczyna słabnąć. Śnieżynko, co się dzieje? Zapytał zaniepokojony. Jestem śnieżynką i potrzebuję chłodu. Muszę wrócić do chmur, żeby nie zniknąć, odpowiedziała. Miś posmutniał. Ale nie chcę, żebyś zniknęła, zawołał. Wiem, ale każda śnieżynka ma swoją misję. Muszę wrócić, aby przynieść zimę wszystkim na świecie, wyjaśniła śnieżynka.
Miś zrozumiał, że musi pozwolić przyjaciółce odejść, mimo że było mu smutno. Dobrze, Śnieżynko, będę tęsknił, ale wiem, że to ważne, powiedział, uśmiechając się przez łzy. Śnieżynka uśmiechnęła się do niego. Nie martw się, zawsze będę w twoim sercu, a gdy spadnie śnieg, znowu mnie znajdziesz, obiecała. Biały miś poczuł, że to prawda. Śnieżynka wzniosła się w powietrze, a jej skrzydła błyszczały jak gwiazdy. Patrzył, jak znika w chmurach, ale jego serce napełniło się radością z pięknych wspomnień. Po wielu zimowych dniach, gdy znowu spadł śnieg, biały miś zauważył małą śnieżynkę tańczącą na gałęzi. Co roku spotykali się na zimowe zabawy, przypominając sobie, że prawdziwa przyjaźń nigdy nie znika. Morał. Czasem trzeba pozwolić przyjaciołom odejść, aby mogli spełnić swoje marzenia. Prawdziwa przyjaźń zawsze trwa, nawet gdy dzieli nas odległość.